Ja się bardzo obawiałem, że my po takim meczu, jak zagraliśmy w Krośnie, gdzie tak naprawdę oprócz pierwszych pięciu minut, trzydzieści pięć minut kontrolowaliśmy potem już przebieg spotkania i wygraliśmy. Bardzo się bałem tego meczu, bo wrócić po zwycięstwie w Krośnie nie, niespodziewanym, znowu na swój parkiet. Do tej pory <laughs> kończyliśmy to przegranymi zazwyczaj. Dzisiaj zwycięstwo po dogrywce. No tak jak mówię, w Pruszkowie nie może być spokojnie i gwarantujemy tu zawsze poziom adrenaliny podniesiony do, do niemożliwości. Także jak ktoś potrzebuje, ma spokojne życie, to zapraszamy na halę w Pruszkowie. No jak zwykle w Pruszkowie, no tutaj nie może być, że tak powiem, łatwo i przyjemnie. Nie pamiętam, żebyśmy tutaj zagrali jakieś łatwe zawody. No i tak samo dzisiaj, no, z zespołem bardzo mocnym z Opola, naszpikowanym graczami, którzy grali w Ekstraklasie. Udaje nam się wygrać po dogrywce. Jakby ktoś mnie zapytał, czy, czy straciłem wiarę w to, że jesteśmy w stanie gdzieś tam uciągnąć przy chyba minus pięciu na minutę do końca. Powiem tak, no, dla, dla telewizji powiem, że nie straciłem, ale tak graliśmy źle w czwartej kwarcie. Zatkało nam się w ataku, popełnialiśmy za dużo strat, nieodpowiedzialne decyzje, ale to, to, to nie ma znaczenia. Dzisiaj wygraliśmy zawody, mamy dziewięć zwycięstw. Takie zwycięstwa po dogrywce smakują najbardziej.